Cześć, ja się nazywam Mateusz Durlik i zapraszam Was dzisiaj do drugiego odcinka naszego cyklu Żoliborz Okiem. Tym razem naszym gościem będzie Robert Górski z kabaretu Moralnego Niepokoju i Robert jest z nami.
Sponsorem odcinka jest firma Matexi. Sponsorem odcinka jest salon optyczny Twoje Oksy.
Gdzie oprowadzisz w tym odcinku Żoliborzan? Dokąd nas zabierzesz?
Po pierwsze, ja y, jestem oczywiście z kabaretu Moralnego Niepokoju, to po pierwsze, ale, ale po drugie jestem z Żoliborza, to jest dla mnie równie ważne. Chcę zabrać Państwa w podróż po moim Żoliborzu. Pójdziemy tutaj za róg na Mickiewicza, pójdziemy tam na Felińskiego, pójdziemy tam na Wieniawskiego, no i pójdziemy na, na plac zabaw przy placu Wilsona, na Żeromskiego.
Super, to ja przekazuję mikrofon Robertowi, a wy nas koniecznie oglądajcie.
Ruszamy. Jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy. Restauracja Pizzeria Zoli, która do tej pory nie ma koncesji na alkohol. Już kiedyś była, potem stracili i teraz nie mogą odzyskać. I to jest oczywiście skandal. Nie to, że nie mogę żyć bez alkoholu, no ale fajnie tu usiąść w ogródku, wypić piwo. Jest tam taki cudowny ogródek, to jest jedno moje z ulubionych miejsc, ten cały ogródeczek przy, przy Zoli. W ogóle kocham to miejsce, dokładnie to, to, bo to jest w ogóle esencja Żoliborza. Jest Żabka. Żabka, wiadomo, działa do dwudziestej trzeciej, działa codziennie. Są piękne dziewczyny, które się kręcą przy Żabce, więc ja też tutaj często bywam. Znaczy jestem żonaty, od razu mówię, żeby dziewczyny uważajcie, nie podchodźcie do mnie. Tam jest moja ukochana knajpa Pasadena, gdzie są lunche do piętnastej i polecam kotlet schabowy z ziemniakami pire. No nie ma nic lepszego na świecie. Jeśli Pasadena jest zamknięta, bo w poniedziałek już parę razy pocałowałem klamkę, to idziemy za róg. I tam jest na przykład, tam jest na przykład są głodomory. No i tam to jest prawdziwe, prawdziwe polskie jedzenie. Cały Żoliborz, prawda? Wszystko tu jest. Wszystko tu jest. Pod nami jest metro. Powinno być też przystanek metra na placu Inwalidów. No, kiedyś był chyba planowany. Może kiedyś będzie. Zrobią wreszcie tam porządek, bo jest syf niemiłosierny. No co, tu jest pięknie. Pani sprzedaje kwiaty, więc y, można je kupić i przenieść trochę tej wiosny do domu. Do domu, tak? No i co, tu są jeszcze fawory, można wypić kawę, chociaż czasem zapominają, że się zamówiło, albo zamówi się i czekasz, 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 czekasz. No jest przystanek winny, wszyscy go znają. Nie zawsze tam zaglądam, ale zawsze z zazdrością patrzę na ludzi, którzy tam siedzą. Chciałem być yy, z nimi. Chociaż nie, właściwie bym się zapił na śmierć, no to też. Tak, nie jestem za tym, żeby codziennie być w przystanku winnym, ale jestem za tym, żeby był alkohol w Zoli, tak?